Dzień dobry, kochani, w piątym vlogsterze. Mamusia jest, czyli jestem w Łodzi. Pijemy właśnie kawusie, a chłopcy pojechali z Tosią na basen.
No, dzień dobry.
A co tyś tu robisz z dziadziulem?
Budujemy auto. No.
Auto budują.
Tosia, gdzie budujemy? Tutaj, o. Zobacz, tak. I teraz Tosia teraz tutaj będzie.
Ojej.
No. Gdzie tutaj? Gdzie zbudujemy, Tosia?
Idę tutaj się bawić z tobą. O.
O, tutaj.
Mogę?
O, zobacz, jakie teraz mamy auto.
Mogę przyjść tutaj?
Teraz Tosia zbuduje, proszę.
O, zobacz, jaki piękny samochód babcia zbudowała. Zobacz tylko, ładniejszy niż tata.
No, babcia na działkę ta będzie śmigała tym.
Babcia na działkę. Dziadek będzie śmigał na działkę.
Tak.
Samochód. <laughs> Moje myszki kochanie. Moje myszki najdroższe moje.
A co to jest? Gdzie to włożymy? Gdzie to
Do kieszeni
Nie.
włożymy?
sobie dziadek włóż.
Tutaj włożymy. O!
To nie pasuje chyba, dziadzio.
Nie, co tam nie pasuje? Wszystko pasuje. O!
O, zobacz, jaki piękny samochód zbudowaliśmy. Och, ty, moje żabki kochane, no zobacz. Och, ty moja żabka, przecież to jest coś kochanego takiego, że Boże święty.
A tatuś... O, mam przybliżenie, przepraszam. <laughs> Się przybliżyłam. A tatuś co tutaj czyni?
Po basenie śniadanie trzeba zjeść.
Pasztecik widzę.
No, spróbuję.
O, ja muszę moją wodę pić, bo przy mojej tej diecie piję sporo wody, więc dzięki temu, że mam taką butelkę szklaną i ona jest półlitrowa, wiem, że minimum muszę takie 4 wypić w ciągu dnia. Jak było na basenie?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Popływaliśmy, poprzypominaliśmy sobie z Antosią różne ćwiczenia.
No to idealnie. Ale jedynie co Wojtek zauważył i powiedział, że woda na fali w Łodzi jest bardzo, bardzo zimna, nawet na tych basenach dziecięcych. I to jest takie średnie, bo u nas w Krakowie powiem wam, że te baseny naprawdę dziecięce mają ciepłą wodę.
Troszkę marudziła i...
Czytasz gazetkę, Tosiula? Aha, czytasz gazetkę. A co tam ciekawego piszą?
No dobra, to idę szybko tato pod prysznic i idziemy.
Chodź. No, jedziemy, trzymaj się, jedziemy! Juhu! No, jedziemy! Juhu! Musisz się odpychać, Tosia. Byłyśmy z mamą w Sinsay i kupiłyśmy sobie przeróżne rzeczy, tam takie duperele i tak dalej, ale zobaczcie, jakie świetne lampki wyczaiłyśmy. Ja je znalazłam już na aplikacji Sinsaya i one były za 20 zł. I dzisiaj pokazałam właśnie mamie, nawet sobie wrzuciłam do koszyka, miałam tam dorzucić parę rzeczy i zrobić zamówienie. Ale patrzę, jest, mogę zobaczyć, jak ona wygląda na żywo. Jest bardzo ładna, słuchajcie, za 19,99. Teraz Wam pokażę, jak ją włączę, bo tata do jednej włożył już baterię. Ale słuchajcie, trzeba jednak uważać w sklepie, bo zobaczcie, tu jest cena jednak 19,99 i one z tyłu tak stały z tyłu na półce, a z przodu stały takie same za 29,99 i za 35,99.
No i po co tak rozlewasz to?
Więc chyba zapomnieli po prostu je przecenić.
No i popatrz, co żeś tu porobiła?
Natomiast ja znałam cenę pierwotną, znaczy nie pierwotną, tylko jakby tą teraz główną, aktualną, bo na aplikacji była właśnie za 19 zł.
Całą ręce byś zalała.
Do której tutaj tata włożył światełko? One są na baterie, te takie cieniutkie. I ja będę mieć... One są takie cieniutkie baterie i ja będę mieć ją do sypialni. Nie dość, że będzie mi pasowała tak ten, to będę ją zapalała Tosi, jak będę ją właśnie kładła spać, żeby nie zasypiać przy takim... Zobaczcie, jak ładnie się świeci. Chciałabym coś na czymś, na ciemniejszym tle, żeby to było, ale to myślę, że będzie takie delikatne światło. Kiedyś Wam nagram, jak już będę w Krakowie i zapalę ją wieczorem w sypialni, to Wam nagram i pokażę Wam, jak ona wygląda. Jak rozświetlę cały pokój, ale wydaje mi się, że naprawdę to będzie bardzo fajne, takie ładne, delikatne światło.
Tosia, jemy zupkę? To proszę bardzo. Jemy? Tak? Proszę.
Nie, ona żartowała.
Proszę, halo.
Nie, nie chcę, nie smakuje jej. Chodź. Ale kilka łyżek zjadła, więc...
Ale co jej tu nie smakuje, powiedz mi, wiesz co?
Mam, co ci nie smakuje, kochanie?
Kalafior, marchewka
Nie, nie jemy zupki.
i pół garnka ugotowanej zupy.
Ale wiesz co, ona zjadła ze 4 łyżki ode mnie, zjadła.
Czyli ode mnie też jadła i potem nagle zaprzestała jeść, no.
Zanim ja wstałam, to może ona nie jest po prostu głodna.
Powiedziałem. Możliwe, no zjadła tej bułki i możliwe, że nie jest głodna.
Spróbujemy później, bo bułkę też zjadła, tak gdzieś tam chodziła, tutaj bawiła się i jadła, więc...
A przecież taka dobra zupa na cielęcinie, cielęcinka drobniutko pokrojona.
Chyba że woli rzadszą. To ja mam ten rosół z tej cielęciny.
Dobrze, zobaczymy później po prostu, nie?
To można i tu dolać, jak ona by chciała rzadszą, no to wiesz.
Tosia, a kto tak łobuzuje? W żłobku podobno jest wszystko.
W żłobku widzisz, bo przy dzieciach.
Daję jej ogórek.
To jest też...
To też inaczej. Robię sobie kawę, wypiję kawkę i biorę Tosię na spacer. Idziemy, bo jest piękna pogoda.
No a i co, i z Kamilem się nie spotykasz?
<clears throat> Z Kamilem się zobaczę, tylko on dzwonił, że będzie tak pod wieczór dopiero tu na Retkini, bo załatwia te wszystkie inne sprawy. I właśnie mój przyjaciel przyjechał z synem na weekend, tylko na 2 dni. To są moi przyjaciele, którzy notabene właśnie namówili mnie do zgłoszenia się do programu.
O góry.
Obecnie mieszkają w Anglii od kilku lat i teraz przyleciał z synem na tam
A chcesz przynieść ci plasterek ogórka?
pewne sprawy załatwić, dlatego chciałabym się bardzo z nim spotkać.
Patrz, bo gile ci lecą.
Tak, z nimi, więc na pewno się też zobaczę. Jutro umówiłam się z Marleną na kawę, a w poniedziałek umówiłam się z Agnieszką, więc mam. No tym razem dużo spotkań.
Dziadków i babcie i miał domek z ogrodem tego, wiesz, a my takie chłopoki, wiesz, kurwa ty, mama do pracy na 16 godzin, a my ze szkoły przyszliśmy troszeczkę, wiesz, w las mieliśmy w piłę, żeśmy gonili, wiesz, brudne takie.
Gotujemy obiad, a Tosia, proszę, otworzyła sobie szafeczkę i chyba się świetnie bawi. Tosiu, fajnie się bawisz?
Płonie ognisko w lesie.
Zaświecimy chwileczkę, tak?
My sobie dzisiaj uznaliśmy, że robimy ognisko w domu. Mama już szuka dobrych kiełbasek. Tata robi karkówkę. No i otwieramy sezon grillowy. Co wy na to?
Trzymaj mocno mi to, włóż głębiej. Mocniej jeszcze możesz.
Już czuję przecież opór.
Aha, no i dobrze, trzymaj tak mocno. Nawet nie wiesz, co ja teraz słyszę. Dzisiaj mamy oglądanie wspominek i to jest wesele z jakieś 10 lat temu, gdzie z moim bratem tańczę u naszej kuzynki w Rzeszowie. Zobaczcie, jakie miałam długie, czarne włosy.
Nie nalane, bo musi
Pani w sklepie w Rososzycy. Jak...
No dobra, to czekaj.
Ile... No jak wjechaliśmy na działkę, co nie?
Dzień dobry, dzień dobry, witamy w niedzielę. Niestety wczoraj vlog nie wszedł świąteczny, ale dzisiaj niedzielny na pewno wejdzie z dwóch, wyjdzie? Będzie, po prostu będzie z dwóch dni, a my się przygotowujemy do śniadania i tutaj moja teściowa zrobiła pyszne śniadanko, zawinęła. Co to jest, mamo?
To są parówki zawinięte w boczku i w serku żółtym.
Na specjalne życzenie zięcia.
Tak, dla kochanego zięcia to jest zrobione.
Ha! Słyszycie to? Ja mam tutaj wtyki. Poprosiłem, bo mówi, że będą dzisiaj na gorąco parówki. Ja mówię, mamo, a ty kiedyś na działce zrobiłaś parówki z serem w piekarniku. No i proszę. Mówisz, masz. Tylko że tamte były przecięte tak na długość i włożyłaś wtedy serek, ale tutaj jest za to boczek, więc rozumiem inne wydanie, ale myślę, że nawet lepsze.
No.
Doceniam, doceniam.
Dobrze.
A tutaj już nie wiem, czy Aga pokazywała. U mamy już przygotowania do świąt, rzeżucha rośnie.
Nie, my jemy tą rzeżuchę na okrągło. Jedną posieję zjemy, następną sieję i zjemy. My zjadamy.
A, ja myślałem, że do świąt już przygotowania.
Gdzie do świąt? Rzeżuchę na święta to się 5 dni przed świętami sieje.
A tutaj to są moje te sadzonki, tak?
A to jest mandarynka i...
To jest mandarynka i to jest cytryna. W tamtym roku mamie dałem, po prostu zasadziłem sobie tak for fun, zasadziłem sobie same pestki.
A grudnik?
O.
Raz już kwit w grudniu i zakwit drugi raz.
Tak, ten znam.
A to są sadzonki od twojej mamy. Też o, widzisz, bo to młodziutkie, to jeden tutaj jest kwiatek, jeden już się pięknie rozwitł, to tam był. Piękny, to są młode sadzonki dopiero przywiezione.
No.
Ale są, widać, że się przyjęły wszystkie.
No. No ale wracając właśnie do tych. Wczoraj, w tamtym roku for fun dałem pestki, zasadziłem pomarańczy, nie, mandarynki i cytryny. Dałem mojej mamie, dałem sobie, dałem tutaj teściowej i uwaga, ja miałem najładniejsze drzewko, największe, trzymałem na polu, na balkonie, w słoneczku, ale jak przyszły pierwsze mrozy, schowałem go do domu. I później dopiero przeczytałem, że trzeba to robić jakoś bardzo ostrożnie, przystosowywać do innego znów tak jakby powietrza, tak wilgotności, ciepła, bo mi obleciały wszystkie liście i zmarło mi drzewko. A teściowa, która trzyma cały czas to drzewko w domu, rośnie. Moja mama tak samo cały czas trzyma w domu, rośnie. Więc w tym roku będę jeszcze raz podchodził do mandarynki i do cytryny.
My jesteśmy po wycieczce do centrum Łodzi. Byliśmy na kawie z przyjaciółką Agi i powiemy wam, że mieliście rację. Łódź jest tak rozkopana, że nie da się przejechać przez z jednej strony Łodzi na drugą stronę Łodzi. Po prostu, bo wszystko jest albo pozamykane, albo nagle uliczki po prostu nie do przejechania, ślepe uliczki. No i co powiesz na to, która jesteś pierwsza obrończyni Łodzi?
No powiem wam tak, faktycznie, pomimo że kocham Łódź, to tragedia. Jeździ się tragicznie. No nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu...
Powiedziała to, powiedziała złe słowo.
Kto to?
Przepraszam, ale dzwoni do mnie kuzyn z Anglii, więc kończę. My już po rozmowie z kuzynem, który właśnie potwierdził nam wizytę na ślubie, ale co, jaka akcja? 2,5 godziny temu wyjechaliśmy, dziadek wziął wnuczkę, wróczkę na spacer
A mama przez okno.
i wnuczka, tak jej dobrze, że śpi od 2,5 godziny.
2,5 godziny przysypia sobie na powietrzu.
Powiem wam, że dosyć intensywny jest dzisiaj dzień. Zdążyliśmy właśnie podjechać z tej kawy z moją przyjaciółką. Poszliśmy jeszcze na chwilę z tatą na spacer, no bo Tosia nadal spała w wózku. Wróciliśmy, teraz obiadek, za chwilę jeszcze przychodzi moja kolejna przyjaciółka z córką przyjeżdża, bo ona opuszcza kraj, wyprowadza się do innego, więc chcę się z nią pożegnać, bo też nie wiadomo, czy będzie mogła być na naszym weselu, więc chcemy spędzić, jeszcze napić się kawy i spędzić ze sobą czas, bo nie wiemy, kiedy się zobaczymy ponownie, więc fajnie się jeszcze udało, że jej odwołali lot piątkowy i dzięki temu możemy się jeszcze zobaczyć. A potem jeszcze muszę usiąść, zmontować Wam tego vloga, bo nie było vloga wczoraj, więc muszę zmontować z wczoraj i z dzisiaj. Wczoraj po prostu, słuchajcie, mój przyjaciel u nas siedział do północy, więc już nie miałam siły siedzieć i montować, tylko po prostu posprzątałam po tej kolacji, pozmywałam jeszcze mamie i poszłam spać. Już nawet wszyscy się położyli, a ja jeszcze sprzątałam w kuchni, więc tak, wczoraj dlatego już nie miałam siły, przepraszam. A co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? A słuchajcie, odnieść się do tego wczorajszego, co sobie tą świecą tutaj wypalałam, podpalałam świecę, nie wiem jak to tam nazwać, no do tego ucha. Odblokował mi się, słuchajcie, troszeczkę słuch, nie w pełni, więc zobaczymy jeszcze, chyba kupię sobie jeszcze jedną taką świecę, bo tylko mama miała jedną.
Czytałam różne opinie w internecie, że tak, jedni mówią tak super, drudzy mówią nie, bo się zatyka. Natomiast słuchajcie, ja jako dziecko bardzo chorowałam na uszy i mi nie wolno używać żadnych kropli na uszy. Nie wiem, czy tam kiedyś naruszyli mi jakiś bębenek, znaczy błonę bębenkową czy coś. Moja mama z tym problemy i ja też to odziedziczyłam. Więc jakby żadnym akustonem, a czymś takim sobie niestety nie pomogę. A ta świeca mi, słuchajcie, odetkała trochę to ucho. Zobaczymy jak... Kupię chyba jeszcze jedną tą świecę i zobaczymy w sumie jak będzie. Jeżeli się mi nie odetka, to wtedy pójdę do laryngologa. A teraz właśnie mam jeszcze chwilę i ogarniam sobie takie rzeczy. Tam Tosia bawi się z dziadkami, Wojtek też coś tam widzę, że robi przed komputerem. A ja, słuchajcie, jak się pakowałam teraz tutaj do Łodzi, to oczywiście, no wiecie, podczas wyjmowania walizek i przy jakby robienia takiego researchu, co zabieram do Łodzi, czego nie, no to zorientowałam się, że Tośka nie ma takiej kurtki przejściowej. Czyli teraz jak już jakby, no dzisiaj już jest taka piękna pogoda, że poszła w kurtce zimowej, ale myślę, że to już nie jest na kurtkę zimową czas, więc zanim jeszcze zrobić tak ciepło, ciepło, to ona takiej kurtki przejściowej nie ma. No i ona się nie nadaje do sklepu, żeby ją zabierać, żeby ją przymierzać. O taka, taka, może taki odcień, może taki. I stwierdziłam, że po prostu zamówię taką kurtkę jej przez internet. Jak jechaliśmy teraz do Łodzi, to sobie Wojtek prowadził, a ja sobie przeglądałam różne strony i upatrzyłam taką fajną kurtkę w 5, 10, 15. Tylko nie spojrzałam, czy jest jej rozmiar, więc zaraz jeszcze muszę zobaczyć, czy w ogóle w rozmiarze Tosi będzie taka kurtka. I może bym kupiła na przykład w rozmiarze troszeczkę większym, więc jakby się skończyło lato, to zanim wskoczymy w taką kurtkę zimową, to ona też byłaby taką kurtką znowu przejściową po lecie. Już jakiś czas temu Wam mówiłam, że jak u nas zakupy online, to wiadomo, że przez LetyShops. Myślę, że teraz są jeszcze fajne takie promocje, więc nie dość, że mi się może uda w jakiejś fajnej promocyjnej cenie kupić tą kurtkę, to jeszcze na LetyShops jest cashback. No i oni dzięki temu zwracają część wydanych pieniędzy.
Jak skorzystać z tej promocji? Ja tutaj wchodzę w kategorię dzieci. No i tu mi się pojawiają sklepy, wiadomo, ogrom sklepów, które proponują coś dla dzieci. Ja tutaj upatrzyłam sobie w 5, 10, 15 super kurtkę, zaraz Wam pokażę. 4% cashbacku jest obecnie na ten sklep, no to jeszcze tym bardziej mnie przekonuje. Tutaj przechodzę do sklepu. Teraz mnie LetyShops przekierowuje. Tutaj sobie wpiszę zielona kurtka przejściowa.
Patrzcie, jaką kurteczkę wypatrzyłam. Zielona kurtka przejściowa, pikowana za 80 zł, jeszcze jest w promocji. Tosi tutaj będę zamawiała ten rozmiar 80 przez 86. Kurtka tutaj, zobaczcie, jest wiosna, lato, czyli idealnie teraz właśnie, kiedy kończy się zima, a zaczyna się wiosna. Bardzo fajny w ogóle taki kolor, oryginalny. Dodaję do koszyka i w momencie, kiedy ja ją zakupię, a sklep potwierdzi mój zakup, o, tu mi się dwie kliknęły nawet, to wtedy do LetyShops, czyli tutaj do mojego konta, zwrócą się pieniądze, dokładnie 4% z 80 zł. I tutaj, jak widzicie, już mam uzbierane pieniążki z mojego cashbacku, kiedy kupowałam etui i osłonkę na nowego laptopa. Wiadomo, że zakupy online są szybsze, wygodniejsze i tańsze. Na takiej stronie jak LetyShops można zaoszczędzić dodatkowe pieniądze, a to jest, myślę, bardzo fajna sprawa. Na LetyShops możesz wchodzić przez stronę www albo przez aplikację. Jest taka fajna opcja wtyczki. Jak sobie zaznaczysz na swoim profilu, to za każdym razem, kiedy wejdziesz na jakąś stronę typu H&M, Zara czy 5015 czy Booking.com, to pojawi Ci się taka informacja. Jak wejdziesz przez LetyShops na tą stronę, to jest cashback i dostaniesz zwrot części swoich kosztów wydanych przy zrobionych zakupach. Więc myślę, że warto. Tosiu! Jemy kolacyjkę, tak? O, Tosia już do spania. Koleżanka była, pobawiły się. Zmęczyła się, więc kąpiel, kolacyjka. Idziemy, Lulu, Tosiu?
Tak, ale najpierw zjemy. Prawda? Jemy, tak kanapeczki jemy.
A, mhm. Karmisz tu wszystkich.
O, jakie smaczne,
Pyszne.
Niam, niam, niam.
jakie dobre.
Jakie pyszności.
Jakie pyszne kanapki.
Do buziaka,
Jakie pyszności.
O Jezu, wnusia je.
do buziaka. No, dziadek też je widziałaś, prawda?
Ale nie samą szynkę, tylko z chlebkiem razem.
Chlebek gasuje. Nie ma tak szyneczka.
Antoś, patrz. Mhm. Do nosa to może nie. Niekoniecznie. Do nosa, bo to nie korki.
Moje zdoby, gołe zdoby. <laughs>
Gdzie to? Patrz.
No masz.
Czekamy, aż to się zaśnie, żebyśmy mogli zagrać w grę, prawda?
No jedz.
Tak jest.
Zobaczymy, czy nam się to uda, ale liczymy, że tak.
Antosia, ty w ogóle nie nauczona jesteś chleba jeść, wiesz?
Niedzielny wieczór, leniwy.
No jak to przecież w domu czuję chleb. Różnie bułeczki, chleb.
Teraz, że się posmarowała to serem?
Tak, białym serkiem, masełkiem i szyneczka.
No to jedz chleb.
Tosia śpi, a my zaczynamy grać w grę. Kupiliśmy jakiś czas temu z Wojtkiem, Pan tu nie stał, ale jeszcze nie mieliśmy okazji w to zagrać, więc zaraz czytamy zasady i gramy sobie w czwóreczkę. Kończymy ten weekendzik, jutro poniedziałek, wracamy z kolejnym vlogsterem. Dziękujemy za te dwa odcinki, wprawdzie łączone, ale zawsze odcinki. Do jutrka, pa, pa.